To była nasza jakby inicjatywa tu wszystkich naszych strażaków, e, którzy wspólnie wymyślili e, ten duży projekt, e, który miał na celu między innymi zakup tego A E D, żeby podnieść bezpieczeństwo w naszej wiosce i w okolicy oczywiście.
Dzisiaj zostaną przeszkoleni mieszkańcy. Ostatnie dwa weekendy szkoliliśmy strażaków, uzyskali oni tytuł ratownika, czyli już skończyli szkolenie z kwalifikowanej pierwszej, pierwszej pomocy. No a dzisiaj w ramach tego projektu będziemy też szkolić wszystkich mieszkańców, ponieważ y, urząd zakupił, strażacy zakupili takie urządzenie, skrzynkę zewnętrzną, która będzie zamontowana obok remizy Straży Pożarskiej, żeby każdy miał do defibrylatora dostęp.
Cały ten projekt jest finansowany z Narodowego Instytutu Wolności, z projektu Moc Małych Społeczności. E, Nasz tytuł naszego, e, naszego przedsięwzięcia to jest Nie zwlekaj, szybko działaj, z O S P Stary Ujazd, życie ocalaj.
Bardzo serdecznie dziękujemy jednostce Straży Pożarnej w Starym Ujeździe z Adamem Melsonem na czele, bo to dzięki niemu ten defibrylator pojawił się w naszej miejscowości. Oby był jak najmniej potrzebny, ale przynajmniej jako mieszkańcy Starego Ujazdu czujemy się bezpiecznie, że coś takiego mamy. Dobrze, że też jest to szkolenie, bo jak gdyby sam nie wiem, jak go użyć, a więc dobrze, że podczas tego szkolenia będziemy się mogli dowiedzieć, w jaki sposób go użyć.
Defibrylator to urządzenie, to jest automatyczny defibrylator zewnętrzny. Ma wbudowany automatycznie tryb pediatryczny. Ja może pozwolę sobie otworzyć. Naciskamy ten przycisk, otwieramy sobie skrzyneczkę, bierzemy urządzenie. Obsługa tego urządzenia jest bardzo prosta. Bierzemy, otwieramy sobie zameczek, załączamy urządzenie i urządzenie będzie nam wszystko mówiło w języku polskim. Jeśli mamy osobę dorosłą, zostawiamy taki tryb. Jeśli chcemy przejść w tryb pediatryczny, wciskamy oto ten przycisk. Tak jak pani słyszy, on wszystko mówi w języku polskim. Wyciągamy elektrody. Musimy oczywiście usunąć u, u, ubranie. Podłączamy elektrody, które znajdują się pod urządzeniem. Oto w tym, w tym miejscu. I przyklejamy. Cała filozofia, defibrylator dalej będzie mówił, co mamy robić. Ja teraz już wyłączę urządzenie, żeby nie przeszkadzało.
Następuje wyłączenie.
Tak, to jest bardzo ważna e, inicjatywa, bardzo słuszna i cieszę się, że już w kolejnej miejscowości pojawi się defibrylator A E D na terenie gminy Ujazd. E, Jest już we Zimnej Wódce, jest w Jaryszowie, teraz jest w Starym Ujeździe. Na początku przyszłego roku będzie zamontowany w Ujeździe, to już drugi tak naprawdę, po jednym już mamy na, w urzędzie gminy, ale drugi powstanie przy remizie O S P Ujazd. Mam nadzieję, że w ciągu najbliższych dwóch, trzech lat w każdej miejscowości gminy Ujazd pojawi się defibrylator, bo to jest bardzo ważne. Żyjemy w zastraszającym tempie. Dużo osób umiera z powodu Zastania akcji serca. Także defibrylator jest na pewno wielkim plusem. Jeśli ileś tych defibrylatorów w gminie Ujazd uratuje choć jedno życie w najbliższych latach, to będzie inwestycja, która się spłaci stukrotnie.
Jeśli doszło do nagłego zatrzymania krążenia i podłączymy to urządzenie, możemy tylko pomóc. Chodzi o to, że szybka defibrylacja ratuje życie. I jak najszybsze tak zwane zresetowania migotania komór, które jest głównym czynnikiem zatrzymującym krążenie osoby dorosłej, daje największe skutki, żeby, znaczy największe szanse, żeby osoba przeżyła.
Oczywiście tutaj jest tylko do, dla pokazu zamontowana. E, docelowo będzie na remizie ogólnodostępna na ścianie. Dlatego dzisiaj zamontowaliśmy tutaj, żeby przeszkolić mieszkańców. I chcemy tutaj dzisiaj obalić mity, które, które dużo osób gdzieś tam e, powiela, że możemy komuś zaszkodzić, używając e, A E D. A tu chcemy właśnie powiedzieć, że dzięki A E D uratujemy, możemy uratować e, wiele życia, wiele e, ludzi i nie ma czego się bać. Po prostu trzeba go użyć, bo on jest po to, żeby go używać. I dzisiaj to chcemy pokazać, w jaki sposób efektywnie e, używać tego A E D. E, I to był główny zamysł tego. I też strażacy chcieli, żeby podnieść wiedzę też na ten temat wszystkich naszych mieszkańców.